Witam serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj proponuję przepis na prosty do wykonania, a zarazem pyszny jabłecznik na kruchym cieście z kruszonką. Zaczynamy od jabłek. Dodałam do nich rodzynki, ale jeżeli ich nie lubicie, możecie je opuścić. Najlepszym jabłkiem będzie szara reneta albo antonówka. Ja użyłam szarej renety. Kilo jabłek obieramy i kroimy w kostkę i bezpośrednio wkładamy do patelni, w której będziemy je podgotowywać. Do jabłek wlewamy sok z cytryny, następnie cukier, ja użyłam ciemnego cukru, łyżeczkę cynamonu, odsączone rodzynki i na koniec mąka ziemniaczana, która usztywni lekko naszą masę. Mieszamy wszystko i przekładamy patelnię na gaz. Jabłka dusimy około 5 minut i odstawiamy je na pół godziny. Powinno być w nich mało wody. U mnie w patelni było jej mało, ponieważ renety są mało wodniste. Teraz kolej na ciasto. Przesiewamy mąkę i wsypujemy do niej proszek do pieczenia. Następnie cukier, sól, ścieramy skórkę z jednej cytryny i dodajemy jedno jajko. Na końcu dodajemy pokrojone w kostkę miękkie masło. Mieszamy wszystko ręką. Ciasto nie musi być dokładnie wyrobione. Łączymy wszystkie składniki, aby uzyskać takie grudki ciasta. Przygotowujemy dno tortownicy, wykładamy je papierem do pieczenia albo smarujemy blachę tłuszczem i posypujemy mąką. Po włosku to ciasto nazywa się sbriciolata, dlatego że jest zrobiona z okruchów ciasta. Nasze okruchy dzielimy na dwie połowy i teraz wykładamy na dno blaszki pierwszą połowę ciasta. Przyciskamy lekko dłonią, aby warstwa była równomierna. Ciasto posypuję bułką tartą i na nią wykładamy jabłka.
Wygładzamy ciasto, aby miało równą powierzchnię i posypujemy resztą okruchów. Możecie ich wielkość regulować w zależności od tego, czy lubicie je duże, czy mniejsze. Ciasto pieczemy około 40 minut w piekarniku nagrzanym do 180 stopni Celsjusza. Powinno być lekko zabrązowione. Gotowe upieczone ciasto przekładamy na talerz, kiedy jest już zimne. Do przyłożenia ciasta wykorzystujemy dwa talerze. Jak widzicie, przepis jest bardzo prosty. Jest to proste ciasto do wykonania, bardzo smaczne. Bardzo Wam polecam to ciasto. Na moim kanale znajdziecie również inne przepisy na ciasta z jabłkami, ciasta ucierane, ciasta babkowe. Bardzo Was zapraszam. Jeżeli spodobał się Wam ten przepis, zapraszam Was do lajkowania, do subskrybowania mojego kanału. Pamiętajcie o dzwoneczku. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku i zapraszam na następne przepisy.